Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj czajnik z gwizdkiem, dwulitrowy, przystosowany na kuchenki indukcyjne, model KH3716. Pod tym samym numerem znajduje się 6 różnych czajników, znaczy 6 takich motywów. Jak widać, mamy je tutaj namalowane na górze tego pudełka. Pokażemy numer 5, wzór piąty, czyli ten czajniczek. Na naszych innych wideopokazach można zobaczyć na przykład wzór numer 1, wzór numer 2 i wzór numer 6 już na pewno są. Te dwa pozostałe postaram się dodać jak najszybciej. Tak wygląda opakowanie, standardowe jak to wszystkie produkty Kinghoffa. Pudełko jest puste, więc odkładamy sobie je na bok. Sam czajnik prezentuje się mniej więcej tak. Jeszcze zbliżenie tego motywu graficznego. Jest to czajnik emaliowany. Rączka z tworzywa sztucznego, uchwyt dekielka również oraz mechanizm gwizdka tutaj też, znaczy sama obudowa gwizdka jest plastikowa, mechanizm jest metalowy. Tak to wygląda. Tutaj mamy spód tego czajnika. Jak widać, dostosowany na wszystkie typy kuchni, łącznie z kuchenkami indukcyjnymi. Tu jest pokrywka, w środku stal taka polerowana. Tak wygląda, prezentuje się. I w środku oczywiście też emaliowany razem z ulotką. Tak jak już mówiłem, tu mamy namalowane, tak jak na pudełku, namalowane, które czajniki wchodzą w skład zestawu pod tym samym numerem. Tutaj mamy ten piąty czajnik. Chowamy. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony www.kupujesz.pl. Klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, bezpośrednie przekierowanie do tego czajnika, tam opis i oczywiście oferta cenowa. Czajniki często są dostępne od ręki. Czasami trzeba na nie chwilę poczekać, ale to w przeciągu kilku dni ściągamy i wysyłamy do klienta. Serdecznie pozdrawiam.